Powinniście się cieszyć, że w ogóle zostaliście zaproszeni do tego stołu. Powiedział mój mąż w twarz moim rodzicom. Ale moja mama wstała z krzesła i powiedziała. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Wera stała przed lustrem, poprawiając kolczyki, mimo że po raz dziesiąty upewniła się, że wiszą prosto. Ręce jej się trzęsły i nawet podkład nie był w stanie ukryć cienkiej linii napięcia między brwiami. Kończyła 35 lat, wiek, w którym nie oczekujesz balonów z helem, ale nadal chcesz, aby ten dzień był niezapomniany. Przygotowywała się do tego wieczoru od ponad miesiąca, wybierając restaurację z panoramicznymi oknami nad brzegiem morza, dyskretnym wnętrzem i klasycznym menu. Chciała, aby wszystko było gustowne, ale bez ostentacyjnego luksusu. W końcu wiedziała, że jej rodzice, którzy mieszkali w sąsiedniej dzielnicy niedaleko Niżnego Nowogrodu, w swoim przytulnym i starym domu, nie lubią przepychu. Wiedziała też, że mama przyjdzie, nawet jeśli będzie się źle czuła. Zawsze tak było. Wiera pamiętała z dzieciństwa, jak Ludmiła Aleksiejewna przychodziła na zebrania rodziców w płaszczu, który wyszedł z mody 10 lat temu, ale zawsze ze starannie ułożonymi włosami. Pamiętała, jak jej matka oszczędzała pieniądze, by zamówić córce tort urodzinowy, a potem po cichu gotowała zupę z resztek ziemniaków na kolejne 2 dni. Jej ojciec, Piotr Michajłowicz, był cichy, powściągliwy, jakby z innych czasów. Nie znosił zamieszania, ale za każdym razem, gdy Wiera płakała z powodu niesprawiedliwości w szkole, tylko kiwał głową i mówił: wiemy swoje. Nigdy nie krzyczeli. Wychowywały ich czyny, nie słowa. Teraz jechały pociągiem, jej matka z torbą dzianinowych skarpetek dla wnuków, których Wera jeszcze nie miała, ale Ludmiła Aleksiejewna i tak zrobiła je na drutach, na wszelki wypadek. Wiera wiedziała, że ciśnienie krwi matki znów wzrosło. Wczoraj wzięła krople, żeby je obniżyć, ale uparcie odmawiała pozostania w domu. Co ty robisz? Przecież to twoja rocznica. Wera patrzyła przez okno, robiąc makijaż i starała się nie myśleć o tym, że dziś usiądzie naprzeciwko Artema i rodziców przy jednym stole. Po prostu usiąść. Żadnego skandalu. Bez insynuacji. Bez jego krzywego uśmiechu, gdy mama mówiła coś z miasta. Ale w głębi duszy wiedziała, że to się nie uda. Artem chodził po mieszkaniu jak gość, któremu nie wszystko się podoba. Zrobił już 3 uwagi na temat miejsc siedzących na bankiecie. Po co sadzać ich obok moich kolegów? Oni nawet nie wiedzą, kim jest Gleb Wiktorowicz. Potem narzekał, że restauracja jest zbyt daleko od centrum, a menu jest zbyt domowe. Poszedł do kuchni, spojrzał na ciasto w pudełku, które Wera kupiła od prywatnego cukiernika i mruknął bez emocji. Ach, widzę. Znowu twoje arcydzieła z Instagrama.
Wera musiała odwrócić wzrok, by nie zareagować. Wiedziała, jak potrafił przekręcić każde słowo, by w końcu poczuła się winna. Wszystko było nie tak, wszystko było nie tak. Nawet sukienka, którą wybrała specjalnie po to, by go zadowolić, prosta, w mlecznym kolorze, z odkrytymi ramionami, spojrzał na nią i powiedział: jesteś pewna, że nie jest zbyt prosta na takie wydarzenie? Fate powstrzymywała się. Od samego rana. Ale kiedy wyszedł z łazienki i rzucił telefon na szafkę nocną, nie zamykając go, podniosła go, by sprawdzić godzinę. I wtedy na ekranie błysnęła wiadomość od jego koleżanki, Iriny z księgowości. Wera widziała ją już wcześniej, farbowaną blondynkę ze sztucznymi paznokciami, zawsze rzucającą oceniające spojrzenia na Artema. Wiadomość brzmiała: zazdroszczę ci, wkrótce będziesz wolny. W końcu będzie mógł zjeść rodzinny obiad. Żadnych emotikonów. Suchy, przyziemny. Jakby nie rozmawiali o rozwodzie, ale o wyrzucaniu śmieci. Wera zamarła. Wszystko w niej zamarło. Ponownie przeczytała zdanie, by upewnić się, że się nie pomyliła. A potem cicho, nie oddychając, odłożyła telefon. W tym momencie do pokoju wrócił Artem, pytając: widziałaś, gdzie położyłem spinki do mankietów? Kiwnęła głową na szafkę nocną, nawet się nie odwracając. Udawała, że wiąże buty. On tego nie zauważył. Albo udawał, że nie zauważa. Wszystko działo się tak, jak powinno. Tak, jak miało być. Wróciła do sypialni i zamknęła za sobą drzwi. Nie płakała. Spojrzała tylko w lustro. I w tym momencie przypomniała sobie, jak w dzieciństwie marzyła, że dorośnie i będzie wiodła piękne życie z godnym mężczyzną, jak w filmach, gdzie szampan jest podawany do stołu, a mąż jest dumny ze swojej żony. A teraz chce tylko, żeby nikt nie był niegrzeczny dla mamy. Ani nie obrażał taty. Żeby ten wieczór nie był koszmarem. Wzięła głęboki oddech i zaczęła układać włosy. Wszystko musiało być idealne. Przynajmniej na zewnątrz. Rezydencja restauracja na brzegu Wołgi lśniła wieczornym światłem, odbijającym się w spokojnej wodzie. Przy wejściu stali kelnerzy w rękawiczkach, w holu duet skrzypcowy grał coś ze Straussa, a sala miała białe obrusy i ciepłe oświetlenie, tak jak Wera sobie wymarzyła. Miała czas, by przybyć nieco wcześniej, sprawdzić ustawienie, nadzorować usadzenie gości i poprawić bukiet na środku głównego stołu. Wszystko było dokładnie tak, jak chciała, ani krzykliwe, ani ubogie, powściągliwa elegancja. Ale w środku drżała, jakby gdzieś pod tym pięknym opakowaniem palił się krak. Artiom przyszedł z nią, ale od początku zachowywał się tak, jakby to on był organizatorem, a ona tylko zaproszoną.
Wyprzedził Werę przy wejściu, uścisnął dłoń administratorowi restauracji, uśmiechnął się do kelnera i nie czekając na żonę, wszedł do sali. Tam już układał serwetki po swojemu, zamieniając karteczki z nazwiskami gości, jakby osobiście sporządzał listę. Wera stała w drzwiach i patrzyła. Na jego twarzy malował się napięty uśmiech, taki, jaki nosił na przyjęciach firmowych lub spotkaniach z ważnymi klientami. Był uprzejmy, żartował, miał pewny siebie głos. Ale tylko dla swoich ludzi, tych, których uważał za godnych. Zaczęli gromadzić się pierwsi goście. Pojawili się koledzy Artema, hałaśliwi, pewni siebie, z żonami w wieczorowych sukniach i drogich dodatkach. Natychmiast skupili się wokół baru, śmiejąc się z żartów, które dla Wery wydawały się płaskie. Potem przyszły jej przyjaciółki, Nadia, z którą przyjaźniły się od czasów szkolnych, Tatiana ze studiów, kuzynka i jej mąż. Ich pojawienie się rozgrzało Werę, z nimi było łatwo, prosto, jak w domu. Wkrótce przyjechali jej rodzice. Ludmiła Aleksiejewna wysiadła z samochodu, ściskając w rękach małe zawiniątko, prezent zapakowany w proste opakowanie. Poprawiła włosy, wzięła głęboki oddech i weszła po schodach. Piotr Michajłowicz, milczący jak zawsze, rozejrzał się po budynku, jakby bał się zrobić coś niestosownego. Na ich twarzach malowała się lekka niepewność, najwyraźniej czuli się obco w tym kryształowo-aksamitnym świecie. Wera podbiegła do nich, przytuliła matkę, pocałowała ojca w policzek i powiedziała mu, jak bardzo się cieszy, że ich widzi. Artiom tymczasem dyskutował o wartości obligacji z jakimś mężczyzną w garniturze i nie odwrócił głowy. Później podszedł do stolika, przy którym siedzieli rodzice Wery, rzucił dyżurne dobry wieczór i natychmiast odwrócił się do innego stolika, aby omówić nowe przetargi z Glebem Wiktorowiczem. Wera widziała to wszystko. Starała się zachować sztuczny uśmiech na twarzy, ale ręce jej drżały, kieliszek z winem lekko trząsł się w palcach. Tymczasem Artem po raz trzeci tego wieczoru nalewał sobie brandy. Pierwsza była na otwarcie wieczoru, druga dla drużyny, a trzecia była pomiędzy. Pił powoli, ale często, jakby potrzebował zbroi przeciwko nudzie i mało poważnym tematom. Przy stole, przy którym siedzieli jego przyjaciele, toczyła się rozmowa o nieruchomościach. Jeden z nich, młody architekt, nagle zwrócił się do Artema i zapytał, gdzie sam planujesz wybudować dom? A może nadal nie możesz się zdecydować, gdzie jest twoje miejsce? Artiom uśmiechnął się, rozejrzał po pokoju i odpowiedział z lekką pogardą. Wygoda jest wtedy, gdy nikt nie wciska ci kitu o wartościach rodzinnych ani nie robi co wieczór zupy z klopsikami. Wybieram wolność.
Śmiech przy stole był głośny, ale nie wszyscy go poparli. Niektórzy goście, słysząc to, wzdrygnęli się, patrząc na jego żonę. Ktoś odwrócił wzrok. Wera poczuła, jak po kręgosłupie przebiega jej dreszcz. Spojrzała za siebie, mama siedziała wyprostowana, z napiętym uśmiechem. Tata wpatrywał się w okno, jakby go to nie dotyczyło. Ale Fate wiedziała, że dotyczyło. Każdy taki skok ich przecinał. Jej też. Arciom nie przegapił żadnej okazji, by podkreślić, że jest ponad to. Ponad świętami, rodzinnymi rozmowami, staroświeckimi postawami. Rozmawiał z gośćmi, nie zauważając, jak stopniowo przechodzą do Wery, jak coraz więcej osób zaczyna interesować się nią, a nie nim. Ale jak dotąd wszystko było powściągliwe. Napięcie w sali było nadal utrzymywane za pięknymi zasłonami, za lekką muzyką, za porcelanowymi talerzami. Na razie. Kiedy kelner położył tort ze śnieżno-białym kremem i zgrabnymi złotymi literami 35 na środkowym stole, w sali było już trochę głośniej, brzęczały kieliszki, ktoś opowiadał dowcipy, muzyka była głośniejsza. Ale Wera wciąż czuła, że moment, którego bała się od rana, zbliża się nieubłaganie, tosty. Nie z powodu samych słów, nie, mama zawsze mówiła pięknie i do rzeczy. Ale Wera wiedziała, jak Artem reaguje na jej krewnych. Z biegiem lat jego protekcjonalność przerodziła się w otwartą irytację. Potrafił milczeć, ale jego oczy i półsłówka zdradzały wszystko. Miała nadzieję, że dziś uda mu się zachować choć pozory szacunku. Przynajmniej przez kilka minut. Ludmiła Aleksiejewna wstała, przytrzymując się oparcia krzesła. Wydychając lekko powietrze, spojrzała na Werę, długo, z miękkim, ciepłym uśmiechem. Sala stopniowo cichła. Nawet muzycy, wyczuwając coś w powietrzu, zwolnili. Ludmiła nie trzymała kieliszka, tylko złożyła ręce przed sobą. Jej głos brzmiał trochę ciszej, niż BY chciała, ale w sali było na tyle cicho, że wszyscy ją słyszeli. Nasza dziewczynka dorosła, zaczęła. Wydawało się, że zaledwie wczoraj Piotr Michajłowicz i ja trzymaliśmy ją w ramionach, malutką, z puszystymi włosami i wielkimi, zdziwionymi oczami. Zawsze była bystrym dzieckiem. Uprzejmym, uważnym, mądrym ponad swoje lata. Pamiętam, jak po raz pierwszy przyniosła do domu znalezionego szczeniaka i powiedziała, teraz jest z nami. Zrozumiałem wtedy, że miała wielkie serce, wystarczające dla każdego. Ludzie na widowni uśmiechnęli się, ktoś skinął głową, ktoś otarł łzę. Wera siedziała tam, nie odrywając wzroku od matki, czując coś ciepłego i szczypiącego w klatce piersiowej. Arciom siedział obok niej, odchylając się na krześle z kieliszkiem w dłoni. Nie słuchał. Patrzył w bok na butelkę drogiej whisky na barze.
Nagle, kiedy mama powiedziała, tata i ja zawsze byliśmy dumni z tego, na jakiego mężczyznę wyrosła. Dziękuję ci, córko, że nie zdradziłaś, że pamiętasz, skąd pochodzisz i kto cię wychował. Artiom nucił i, nie ukrywając sarkazmu, dorzucił. Tak, cóż, dzięki za tak dobrze wychowaną córkę. Jest wzorem. Zwłaszcza, gdy raz poprosisz, by nie ciągnęła rodziny na każde wakacje. Te słowa przecięły powietrze jak nóż. W pokoju zapadła cisza. Nie, lodowata. Nawet ci, którzy nie zrozumieli istoty tej uwagi, wyczuli z tonu, że powiedziano coś niestosownego. Fate zbladła, jakby krew natychmiast odpłynęła jej z twarzy. Spojrzała na Artema, a potem na matkę. Nie zdążyła nawet nic powiedzieć. Ale Ludmiła Aleksiejewna nie spuściła wzroku. Nadal stała prosto, ale teraz w jej spojrzeniu była nie tylko życzliwość, ale i stal. Zrobiła krok naprzód, jakby zbliżyła się trochę nie do Artema, ale do samej chwili, do punktu, w którym wszystko miało się rozstrzygnąć. Jej głos się nie zachwiał. Wiesz, Artem, powiedziała cicho, ale wyraźnie. To nie ty nas wezwałeś. To my cię wpuściliśmy. Do naszego życia, do naszego domu, do serca naszej córki. Być może zapomniałeś, kto powinien ci podziękować, ale ja ci przypomnę. Bez nas nie byłoby tych świąt, ani tej kobiety, którą tak lubisz krytykować. Jesteś tu gościem. A jeśli nie wiesz, jak się zachować, możesz po prostu trzymać gębę na kłódkę. Jej głos nie podniósł się, nie załamał. Był czysty jak dzwon. Nikt się nie poruszył. Artem pozostał na swoim miejscu z kieliszkiem w dłoni, ale jego uśmiech zniknął. Spojrzał na Ludmiłę, jakby nie mógł uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Że ktoś ośmielił się tak go skreślić, na oczach wszystkich. Że kobieta, którą przez lata uważał za bezsłowną mamuśkę z prowincji, nagle stanęła przed nim jak kamienny mur. Pierwszy klasnął w dłonie jeden z dalekich krewnych Wery, stary przyjaciel jego ojca. Potem Nadia, przyjaciółka Wery, gwałtownie wstała i również zaczęła bić brawo. I tak dalej. Ludzie wstawali jeden po drugim, klaszcząc nie dlatego, że musieli, ale dlatego, że nie mogli inaczej. W tych oklaskach było wszystko: oburzenie, szacunek, uznanie. Nawet muzycy zamarli, wstrzymując swoje instrumenty, jakby bali się zepsuć tę chwilę. Jeden z przyjaciół Artema, z którym niedawno się śmiał, rzucił mu nagle półszeptem: co za czam, bracie. Dlaczego to robisz? Wera siedziała bez ruchu. Czuła, jak krew pulsuje jej w piersi. W tym momencie, pełnym bólu, wstydu i dumy, coś się w niej zmieniło. Coś kliknęło wewnątrz, jak zardzewiały zamek. Zdała sobie sprawę, że teraz jest inaczej.
Gdy oklaski ucichły, w sali zapanowała napięta, niemal fizycznie wyczuwalna cisza. Muzycy z wahaniem powrócili do swojej melodii, ale nie brzmiało to już jak melodia w tle, bardziej jak przeprosiny, jak próba wypełnienia dziwnej próżni, która powstała po słowach Ludmiły Aleksiejewny. Wera, wciąż siedząca przy stole, nagle poczuła, jak ciężar spada jej z ramion. Nie od razu, nie gwałtownie, ale tak, jakby ktoś poluzował gumkę w jej wnętrzu, zaciśniętą aż do bólu. Gdzieś w głębi poczuła ulgę, subtelną, niespodziewaną, niemal wstydliwą. To było tak, jakby została obnażona, a jednak nie bała się, a raczej doświadczyła dziwnej wolności. Nie musiała już bronić, udawać, kryć męża, tłumaczyć wszystkim jego zachowania. Wszystko zostało powiedziane, ale nie przez nią. Zostało powiedziane lepiej, niż ona sama mogłaby to powiedzieć. Goście, jakby wyczuwając zmianę nastroju, zaczęli niespiesznie przemieszczać się w stronę tarasu, który otwierał się po drugiej stronie restauracji. Było tam chłodniej, ale przytulnie, miękkie pledy na fotelach, widok na rzekę i ciepłe światło żyrland nad drewnianym baldachimem. Ludzie mówili mniej głośno, dobierając słowa, wielu patrzyło na siebie, niektórzy przytulali Werę, inni chwalili jej matkę ze szczerym współczuciem. Nikt nie dotknął Artema. Pozostał przy stole, gdzie jego szklanka przewróciła się, pozostawiając ciemną plamę na obrusie. Nikt nie podszedł, nie zapytał, jak się czuje, nie poklepał po ramieniu. Nawet jego koledzy nie spieszyli się z powrotem, niektórzy poszli do baru, inni odetchnęli. Nie oceniali, tylko unikali. I to było gorsze. Wera podeszła powoli do mamy, która siedziała na tarasie i patrzyła na światła na rzece. Pochyliła się, pocałowała ją lekko w policzek i wyszeptała: uratowałaś mi wakacje. Ludmiła Aleksiejewna uśmiechnęła się, ale nic nie powiedziała. Nie potrzebowała uznania, nie oczekiwała wdzięczności, po prostu robiła to, co uważała za słuszne. I taka właśnie była, silna, cicha, precyzyjna. Piotr Michajłowicz stał nieopodal, obserwując córkę z takim samym spokojem, jakby po raz pierwszy od dawna stała prosto i nie zasłaniała oczu. W końcu podszedł Artem. Trzymał się niepewnie, jego oczy błądziły dookoła. Jego koszula była rozpięta o jeden guzik bardziej niż to konieczne, jakby próbował stać się bardziej ludzki. Powiedział coś w stylu: wiesz, jestem po prostu zmęczony, porozmawiajmy. Ale jego głos brzmiał sztucznie, jak automatyczna sekretarka. Wera spojrzała na niego i nic nie powiedziała.
Po prostu się odwróciła. Nie miała ochoty krzyczeć ani oskarżać. Znikał z jej życia w czasie rzeczywistym, nie głośno, nie tragicznie, ale jak zgaszone światło w pustym pokoju. Wszystko, co kiedyś wydawało się ważne, jego opinie, jego słowa, nawet jego milczenie, było teraz tylko hałasem. Poczekała, aż kelner przyniesie jej płaszcz, pożegnała się z gośćmi i podziękowała obsłudze restauracji. Klucze do mieszkania miała w torebce, ale nie zamierzała wracać do domu. Jej rodzice byli już spakowani. Tata pierwszy wyszedł do samochodu, otworzył tylne drzwi. Mama spokojnie zakładała szalik. Wera odwróciła się ostatni raz. Artem stał w rogu holu, oparty o ladę, udając, że rozmawia o czymś z recepcjonistką. Nikt do niego nie podszedł. Odwróciła się, wyszła przez drzwi rezydencji i odetchnęła chłodnym powietrzem znad rzeki. W jej głowie zabrzmiała pustka. Żadnej tragedii. Ani jednej łzy. Tylko uczucie, że wszystko się skończyło. W samochodzie Fate usiadła na tylnym siedzeniu, opierając dłonie na kolanach. Jej matka patrzyła przez okno, ojciec milczał, trzymając kierownicę obiema rękami, jakby prowadził nie samochód, ale coś znacznie ważniejszego, ich trójkę przez ciemne ulice do ciszy, teraźniejszości. Przez 10 minut nikt nie powiedział ani słowa. Potem Wera powiedziała cicho, nie chcę już z nim być. Jej głos nie drgnął. Te słowa nie były wyznaniem, nie domagały się współczucia czy rady. Było to po prostu stwierdzenie faktu, tak spokojne jak stwierdzenie temperatury za oknem. Mama podniosła wzrok z przedniego siedzenia, a potem znów spojrzała za okno. Tata skinął głową raz, ale w sposób, który sprawił, że Werę zabolała klatka piersiowa. Zrozumieli wszystko. I o nic nie pytali. Nie mówili zastanów się jeszcze raz, nie wspominali o kompromisach i rodzinie jako wartości. Po prostu byli przy mnie. I to wystarczyło. Werę obudziła cisza. Nie budzik, nie głos Artema, nie dźwięk czajnika gotującego się w kuchni, tylko dlatego, że jej ciało zdecydowało, że można się bezpiecznie obudzić bez strachu przed kolejnym ciosem. W pokoju było cicho, światło słoneczne wpadało przez zasłonę i po raz pierwszy od dawna nie czuła, że poranek to kolejna walka. W starym domu jej rodziców, gdzie pachniało drewnem i suszonymi ziołami, gdzie skrzypiały deski podłogowe, a kukułka na zegarze wybijała godzinę nieco wcześniej niż powinna, udało jej się dobrze wyspać. Nie tylko 8 godzin snu, ale sen duszy.
Przeciągnęła się, założyła szlafrok matki i poszła do kuchni, skąd unosił się zapach herbaty tymiankowej i świeżych bułeczek. Ludmiła Aleksiejewna siedziała już przy stole, krojąc jabłka do porcelanowej miski, a Piotr Michajłowicz czytał gazetę złożoną na pół, jak zawsze robił, odkąd Wiera była małą dziewczynką. Wszystko wyglądało prawie jak w dzieciństwie, tylko teraz nie była dzieckiem, ale dorosłą kobietą, ze złamanym sercem, ale nagle z czystą głową. Nalała sobie herbaty, wzięła łyk i poczuła, że gardło jej puszcza. A potem zaczęła mówić. Spokojnie, bez pośpiechu, jakby wszystko, co ukrywała przez lata, teraz znajdowało własne słowa. Opowiedziała jej o tym, jak Artiom stawał się coraz bardziej odległy. O wiecznym poczuciu winy, które w niej pielęgnował. O chwilach, w których wątpiła w siebie, ponieważ powiedział z przekonaniem, że przesadza. Opowiedział o tej wiadomości od kolegi, krótkiej, suchej, jak gule w gardle, zazdroszczę ci. Wkrótce będziesz wolny. Jakby chodziło o przemijanie, a nie o ludzkie życie. Przyznała, że trzymała się tego ostatniego, wierząc, że da się to naprawić. Że może to był kryzys. Że może to była jej wina. Ale po tej nocy w restauracji nie odczuwa już strachu. Nie przed samotnością, nie przed opiniami innych ludzi. Jest po prostu zmęczona byciem obcą we własnym życiu. Jej ojciec jak zwykle milczał. Rzadko się odzywał, ale kiedy to robił, zawsze było w tych słowach więcej sensu niż we wszystkich przemówieniach Artema na przestrzeni lat. Złożył papier, odstawił kubek i powiedział: nie potrzebujemy, żebyś był silny. Potrzebujemy, żebyś była szczęśliwa. Wera nagle nie wytrzymała, nie z bólu, ale z zaskoczenia. To było tak, jakby przez cały ten czas próbowała być bohaterem czyjejś historii, a on sprowadził ją z powrotem do swojej. Przytaknęła i po raz pierwszy od miesięcy poczuła, że nie jest sama. Po śniadaniu poszła do swojego starego pokoju, usiadła na łóżku, wyciągnęła telefon i długo wpatrywała się w ekran. Potem wcisnęła imię Artema. Sygnały dźwiękowe ciągnęły się jak taśma starego filmu. W końcu odpowiedział, jego głos był zmęczony i rozdrażniony. Wera zaczęła spokojnie, chcąc wyjaśnić, że decyzja jest ostateczna, że nie chce konfliktu, że chce po prostu wyjść. Ale on natychmiast jej przerwał: jeśli chcesz wyjść, to wyjdź. Tylko nie moralizuj, dobrze? Poczuję się lepiej bez tego twojego rodzinnego cyrku. Wyłączyła się po cichu.
Bez gniewu, bez łez, tylko oświadczenie. To było to, punkt został osiągnięty, nie przez nią, ale definitywnie. Tydzień później złożyła pozew o rozwód. Zrobiła to nie z drżącymi rękami, nie we łzach, ale z uczuciem, jakby zdeponowała ciężki ładunek w magazynie i nie musiała już za niego płacić. Formalności zostały załatwione szybko. Artiom nie sprzeciwił się, nie przyszedł do sądu, wysłał pełnomocnictwo przez prawnika. Nawet to zrobił tak, jak żył, cudzymi rękami. Wera spojrzała na swój podpis na dole strony i poczuła ulgę, jakby odzyskała coś więcej niż nazwisko, samą siebie. Ostatnia scena wydarzyła się sama. Pewnego niedzielnego popołudnia wybrała się z rodzicami na nasyp, gdzie Wera nie zaglądała od 10 lat. Pogoda była ciepła, ale nieupalna, wiatr z nad Wołgi przynosił zapach wody i mokrego piasku. Kupili kawę z automatu, usiedli na drewnianej ławce, na której kiedyś spacerowali jako rodzina, i po prostu siedzieli w ciszy. Tata patrzył na łodzie, mama trzymała papierowy kubek dwiema rękami, jakby był ceramiczny. Wera spojrzała w dal i uśmiechnęła się po raz pierwszy od dłuższego czasu. Nie dla przyzwoitości, nie do zdjęcia, nie po to, by ukryć niepokój. Prawdziwy uśmiech. A jej głos brzmiał poza ekranem, cichy, pewny siebie, niedrżący. Czasami miłość kończy się nie wtedy, gdy znika uczucie. Czasami miłość kończy się nie wtedy, gdy odchodzi uczucie, ale wtedy, gdy odchodzi szacunek. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.